Mój problem z nadwagą pojawił się w momencie, gdy zacząłem pracować. Zrobiło się to nieregularne jedzenie. Pojawiły się dojadania w nocy, często również słodyczami, gdy człowiek, człowiekowi nie chciało się zrobić jakiejś, nie wiem, kanapki. Próbowałem się odchudzać na własną rękę, ale efekt był raczej taki jak u większości ludzi w ten sposób odchudzających się. Znikające kilogramy za chwilę wracały i to jeszcze z nawiązką. I w objawie bezsilności spotkałem się ze znajomą, która, po której widziałem bardzo duże efekty. Zapytałem, jak ona to zrobiła, mówię, bo to też jest niemożliwe. No i tak trafiłem do tego punktu i z tej decyzji jestem bardzo szczęśliwy. Na pierwszą wizytę przyjechałem z mieszanymi raczej uczuciami, bo widząc efekty po osobie, która mnie zarekomendowała tutaj, człowiek był szczęśliwy, a sam nie wiedział, czego się po sobie spodziewać, czy to nie będzie znowuż po mnie wyglądało tak, że to, co tutaj zrzucę, to za chwilę w domu wrócę do tego. Ale po pierwszej wizycie człowiek wyszedł bardzo, bardzo zadowolony, taki jakiś podekscytowany, bo widział pełną motywację w personelu tutaj. No i tak to, tak to już później z górki szło. No, wielką zasługą była sama pani dietetyczka, pani Magda. Bardzo, bardzo pomogła w tym, gdyż y, ułożyła mi cały plan żywieniowy na wszystkie moje dni wolne, dostosowywała to do, tak również do, do mojego trybu pracy, że w dni, w które, w które kończyłem pracę o drugiej w nocy, miałem tą kolację ciut, ciut przesuniętą, że troszeczkę później, żeby nie czuć jakiegoś tam strasznego przejawu głodu. Najbardziej motywowało to, że na, każ- na każdej wizycie, na którą przyjeżdżałem, były widać, widoczne te efekty, że, że ubywało kilogramów, ubywało tej tkanki tłuszczowej, tego, co było najważniejsze. No i sami znajomi, którzy powiedzmy nie widzieliśmy się tydzień czasu, widzieli już różnicę i dopytywali się, jak ja to zrobiłem, jak to jest w ogóle możliwe. No i z tego, z tego względu też jednak paru znajomych trafiło tutaj do mnie zaraz, zaraz po mnie. Dieta bardzo odmieniła moje życie, gdyż oczyściła mój organizm. Ubywające kilogramy spowodowały to, że człowiek się mniej męczy, więc aktywność fizyczna jest jak najbardziej w tym momencie ułatwiona. A poza tym, że całe życie obróciło się do góry nogami. No, bardzo pozytywne.